Siemanko, widzowie. Dzisiaj kolejny dzień w warsztacie, kolejne przygody warsztatowe. Mech...
Wymieniamy olej.
Mechanika dla laika. <laughs> Powtórzymy to, co było w mechanice dla laika, bardziej nie będziemy tworzyć swojej serii. Chociaż, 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 nigdy nie wiadomo.
Cztery fury są do ogarnięcia, więc...
Cztery fury, cztery różne sposoby rozbierania.
Tak.
Zobaczymy. Tą furę widzowie przynajmniej mojego kanału mogą znać. Skoda Kodiaq, ta, która w serwisie spędziła, no, pół swojego życia, drugie pół na parkingu, a dopiero jedną trzecią z tych pół, które zostały, na trasie, bo mały przebieg ma. dwa zero T S I, cztery na cztery, Kodiaq dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Będziemy wymieniać olej razem z kompletem filtrów. Dobra, słuchajcie, kupiłem oleje, kupiłem dwie sztuki, ja nie wiem, ile tu w sumie oleju wchodzi tak naprawdę. Kupiłem dwie sztuki, bo jeszcze mam Fabię do ogarnięcia, drugie auto moje, więc jak coś zużyjemy więcej, no to najwyżej się dokupi. Motul zero W dwadzieścia, to już wiecie, te nowe normy. Bardzo rzadki chyba, nie? One są dość rzadkie.
No tak. Tak. No głównie olej stworzony po to, żeby spełniać normę emisji spalin, nie?
No właśnie. Nie widzia-, nie wiem, jaki inny, wolę nie kombinować, więc
No nie, no tym bardziej, że żaden konfigurator nie przewiduje innej lepkości oleju, no to, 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 to nie ma co.
tak. Nie będziemy kombinować, więc mamy to do założenia. Mam tutaj komplety jakichś różnych części. Zaraz sobie sprawdzę tylko, czy wszystkie części tutaj dotarły, bo miało to przyjść trzema paczkami. Mamy tak, filtr kabinowy jeden i chyba to będzie drugi.
Tak, to jest filtr kabinowy, no.
Czyli mamy na pewno dwa, czyli na pewno do obydwu pojazdów. Yy, tu mamy, tu jest filtr, nie wiem do czego, powietrza.
To jest filtr powietrza, no. Tak samo tutaj. No i tu masz dwa razy filtr oleju, nie?
Czyli to mamy wszystko. Wezmę to piwo, niech tutaj nie świeci. Tam jeszcze mam części dokłada zamówione, jakieś tam smary i tak dalej, ale to później. Więc mamy wszystko, co potrzeba. To teraz co? Musimy w takim razie tą brykę podnieść, nie?
Dźwignąć, no.
Dźwignąć to. No niestety nie mamy najazdów żadnych, niczego takiego. Będziemy to podnosić na lewarkach.
Są w drodze.
Znaczy takie rękoma podniesiemy. Dwóch koksów chwyci i, <laughs> i uniesie.
Tak.
I podłożymy sobie kobyłki takie, nie?
Tak.
Takie kobyłki, żeby to nie spadło. No to co? Do roboty. Więc mamy taki podnośnik i trzeba teraz tutaj...
Typu żaba.
Typu żaba, piesek na to też wiem, że mówią.
Nie, żaba.
Żaba mówisz. E, I <laughs> co kto lubi, jakie zwierzęta. I teraz tutaj od dołu wam nagram. Tutaj jest takie miejsce.
Tutaj w progu jest nawet strzałka na, na plastiku.
Czekaj, bo nie widzę tej strzałki. A jest, faktycznie jest.
No, trzeba się, trzeba się przyjrzeć.
No, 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 jest, jest napis.
I producent tu w tym miejscu przewidział podnoszenie e, samochodu, więc sobie w tym miejscu go podniesiemy.
Jest. Okej.
To jest takie pogrubienie, nie?
No tam nawet jest ten, yy, gumowane, wiesz? Tylko czy teraz ten podnośnik wystarczy dla tak wysokiego samochodu?
No tak, bo tutaj w sumie samo auto ma prześwit duży. <laughs> Co nie było, ale ma podnośnik.
Koło jest w powietrzu w ogóle?
No.
Niby jest.
No to dobrze, nie?
Niby jest, ale <laughs> co tutaj strzeliło tak? Tak.
Nie, no raczej podnośnik, no.
No podnośnik jest raczej wątpliwej jakości. Dlatego podstawimy kobyłki. Dla bezpieczeństwa naszego, tylko w którym miejscu? Generalnie kombinujemy jakieś najazdy, bo ciężko znaleźć tam jakiś sensowny punkt podparcia. Mamy wymyślone kawałek kantówki po prostu zacięty pod odpowiednim kątem i Mikołaj spróbuje cofnąć do tyłu i zobaczymy, na ile to zda egzamin. Dawaj, dawaj. Stój! No. <laughs> I elegancko. I nie potrzeba żadnych kobyłek.
Ale trzeba przyznać, że gdyby nie napęd na cztery, to byśmy tego nie ogarnęli.
Myślę, że Mikołaj jest... No chyba nie, ale myślę, że Mikołaj jest na tyle szczupły, że, <laughs> że już się tam zmieści.
No, bo by wyrzuciło.
Bo tutaj te osłony wszystkie trzeba wywalić, żeby dojść do korka spustowego.
Ty, no lepiej tego nie mogliśmy wymyślić.
Do co? Do roboty.
Większa deska i moglibyśmy większy najazd zrobić. Tyle, żeby zderzak się pod zderzak zmieściło.
No tak. No tak.
No dobrze.
No tak. Dobra, Mikołaj już jest pod samochodem. Zaczy- zaczynamy od ściągnięcia e, plastikowej osłony pod silnikiem, żeby dostać się do korka spustowego.
Siemano, <laughs> ale... Ta, jest tu dość klaustrofobicznie, wam powiem. <laughs> Najbardziej to przeraża mnie myśl, że nie wiem, miałoby mi teraz na twarz spływać jakiś gorący olej albo coś. Ale ogólnie nie jest najgorzej. Czuję się dość bezpiecznie. Moje auto przecież krzywdy mi nie zrobi, nie? <laughs> Ja do niego z miłością, mam nadzieję, że on do mnie też.
Podziwiam, bo na takich najazdach jest ryzykownie.
<laughs> Ty byś się bał?
Ale y, no, ja bym się bał. Ale dla bezpieczeństwa i tak są podstawione kobyłki, więc
Za dużo Sadola się naglądałeś chyba.
chyba tak. Osłona jest już nasza.
Tu są takie zaczepy, ale to nie, może nie, nie da rady pewnie pokazać. Takie trzeba wcisnąć tutaj. O, jedna strona puściła i teraz z drugiej strony gdzieś tutaj. Gdzie to jest? Tu. O.
Kurde, ta, żeby mi to na łeb nie spadło. <laughs> No, no dobra.
No chyba nie.
I co? I tu gdzieś jest niby teraz tak, tu jest... Tu jest Micha. Czyli akurat nad głową pewnie gdzieś tutaj będzie korek spustowy, nie?
Tak.
To jest czujnik, to raczej nie. Tak z przodu tak pokazałem, że był, nie? Taki tak... A, tu jest śruba. Od tyłu, od tyłu.
Z tyłu.
No dobrze, jest śruba. Imbus taki sam jak tutaj chyba był. Zaraz sprawdzę, przyłożę wkrętarkę. Przydałby się manualny pewnie bardziej, ale zobaczymy. Tak, no ciaśniutko. Czy to jest co? Chociaż pewnie trochę większy by był. Bo jest mały.
T czterdzieści pięć. To poczekaj, przyniosę grzechotkę.
To, to przynieś grzechotkę. No i manualnie zrobimy, nie?
Zamiast wkrętarki masz, masz kamerę, pokaż, że tam to jest.
Siemanko. Tak, tutaj no zresztą na, dokładnie widać tutaj tą śrubę spustową. Ją odkręcę, trzeba podłożyć tutaj jakieś, jakieś naczynie. No i co? I bawimy się.
Szklankę.
Szklankę. Dobra.
To mamy naczynie, do którego będziemy spuszczali olej. Mikołaj właśnie tam
No może wpaść do środka, nie?
odkręca korek spustowy. Tak, może wpaść, nic się nie stanie. Ostrożnie. On teoretycznie to... O, właśnie, dobra.
Ale leci, ale czyściutki olej. Ty, on jest jeszcze taki, kurde.
Ej, przesuń dalej.
Łe, bo siura. Ale pachnie takim, takim olejem.
<laughs> Słuchaj, słuchaj, możesz spuścić, możesz spuścić z Kodiaka i wlać do Fabii, nie?
<laughs>
Taki, taki recykling i taka ekologia. No to czekamy, aż zleci.
No dobrze.
Teraz od góry wymienimy filtr oleju, który się znajduje tutaj. Możesz pokazać. W sumie bardzo fajnie, że jest dostęp od góry. Nie trzeba gdzieś tam go szukać od dołu.
No z tego, co na filmiku widziałem, to naprawdę, kurczę, dostęp jest łatwiejszy niż w motocyklu, nie?
E... No tak. E... Nasadka numer trzydzieści dwa. Osłona jest plastikowa, więc ostrożnie. Siedzi ciasno.
Udar. <laughs> Udar, muszę, musimy włączyć.
Co?
O, poszło.
Dobra. No, generalnie filtr jest już nasz. Teraz tylko delikatnie, żeby nie upieprzyć wszystkiego dookoła. Tutaj wymieniamy sam wkład, jak widać.
Fajnie to wymyślili.
Razem z tym yy, gumowym o-ringiem. Czy fajnie, nie fajnie, no bo wiesz, w innych samochodach po prostu przykręcasz metalową puszkę i, i, i po robocie, nie?
Ale droższy zazwyczaj pewnie jest, chociaż nie wiem w sumie, czy to ma znaczenie, tam jakaś różnica cenowa jest.
Ile zapłacić za ten filtr?
Nie wiem.
dwadzieścia złotych?
<laughs> Nie tak, to tak bym czterdzieści zapłacił.
Może dwadzieścia pięć, a tak byś zapłacił trzydzieści, nie?
No tak.
No co producent, to inne rozwiązanie, ale no nie ma,
Ciekawe jak olej. Trzeba będzie zobaczyć jeszcze, nie? Po piętnastu tysiącach, gdzie mogli go tutaj...
nie ma co na, na, narzekać. Widać, że serwis Skody stosuje filtry marki Bosch.
Ciekawe, czy jakaś data produkcji jest. <laughs>
Generalnie można go rozłożyć i sprawdzić, czy są jakieś opiłki metalu, nie?
No tak właśnie myślę, że to do, do pełni testu by było.
Nie, chyba, chyba nie ma sensu.
Ale czy nam się chce tutaj brudzić? Czy nam się chce tak brudzić tutaj? Wątpię, wątpię, wątpię. Dobra, to co? Teraz by trzeba go odpalić, nie? Żeby pochodził chwilę bez oleju, żeby zleciał ten olej, nie?
Tak, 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 to jest bardzo dobry pomysł.
Do końca. Hmm.
Tak trzeba robić.
Gwarancji. Dobrze, że jeszcze gwarancję mam to. Nie no, nie mam gwarancji już, <laughs> więc tym bardziej. Chociaż myślę, że na gwarancji to nie uznaliby tego. Chociaż skąd by wiedzieli w sumie? Z błędów silnika może.
Jak Bosch, to Bosch chyba, nie?
Dobra. Dobra, mamy nowy filtr. Czyli to będzie to.
Tak, mamy nowy filtr.
Okay. O, teraz.
A generalnie mała powierzchnia filtrująca, nie?
Ale on to jest taki sam jak tamten?
Tak, no.
Dokładnie tak samo wygląda? W sensie też ma te... Mi się wydawało, że mniej tam było.
Tak, tak, no.
Mniejsze te.
Nie, jest identyko.
Okej. A jest jakaś data? dwa sześć, dwa siedem, dwa osiem B.
Nie wiem, chyba nie.
dwieście pięćdziesiąt? Nie, pewnie nie.
Nie ma co wkładać filtr.
Włożyć i tyle, no. Płukanki nie będziemy robić tam.
Tym bardziej, że interwał wymiany oleju jest dość częsty, więc wydaje mi się, że wydaje mi się, że nie ma sensu bawić się w płukanki.
Tak, ja po piętnastu tysiącach tu zmieniam. Tyle akurat minęło.
O-ring schodzi palcami, nie trzeba niczym, nie trzeba niczym tego yy, podważać, więc stary wywalamy.
Tam do spalenia. Idealnie.
Tak, do spalenia, no bo przypalony olej się dobrze pali.
<laughs> Ty, jakby to był diesel, to byśmy wlali od razu do baku, nie?
Tak. Możemy zrobić taki test i wlać do, <laughs> do Citroena
Do benzyny. Aha! <laughs> Do busa.
i zobaczyć.
Ty, no już nie wiedzieliśmy, co zrobić z olejem, to już wiemy.
Więc zakładamy nowy o-ring. Dobrze by było go trochę nasączyć. Tylko teraz jeszcze jest tu napisany moment.
A jest, dwadzieścia pięć.
Jest dwadzieścia pięć plus pięć. Co to znaczy?
Co to znaczy?
Nie wiem.
trzydzieści? Czy ja umiem liczyć, czy...
Wiesz co? Tylko to często jest tak, że jest na przykład dwadzieścia pięć niutonometrów plus pięć, to, bo są jeszcze takie klucze kątowe, nie? Że na przykład dwadzieścia pięć niutonometrów plus pięć stopni na przykład, nie?
Aha. Czyli trzeba było po prostu... Nie dało się wkręcić, ale to tak naprawdę chyba chodziło o to, że trzeba było delikatnie kręcić, bo jest jakby gwint krótki, nie?
Tak.
Niski skok gwintu, czy jak tam się... Raster, czy...
Zgadza się.
I teraz dwadzieścia pięć niutonometrów.
Czyli z dwadzieścia pięć niutonometrów akurat mam w ręce, wiesz, dwadzieścia pięć niutonometrów. No taka jest zasada, nie? Żeby filtry oleju dokręcać po prostu ręką, nie?
Tak?
No. No tak.
No dobrze. Co tu masz?
Mam klucz dynamometryczny z zakresem od pięć do dwudziestu pięciu niutonometrów.
pięć dwadzieścia pięć, nie?
Czyli w sam raz, dwadzieścia pięć i pięć, tylko że my w odwrotnej kolejności mamy. Od pięciu do...
Czyli ustawiasz najpierw na dwadzieścia, przepraszam, na dwadzieścia pięć, a potem ustawiasz na pięć i kręcisz.
Tak. O.
O, pięknie.
Dobra, myślę, że będzie ok.
Będzie dobrze.
I tak jest mocniej niż y, sam z wyczuciem dokręciłem ręką, więc... Wymieniamy y, teraz filtr y, powietrza.
który znajduje się o tutaj.
Ej. Ej, tu są takie śrubki zrobione, że one nie wypadają.
Tu jest silnik, a tu jest filtr powietrza. Trzeba odkręcić dziesięć śrubek
Słuchajcie, te Skoda o czymś pomyślała, nie?
albo osiem
Te śrubki nie wypadają. One są, one zostają w obudowie. A ja właśnie chciałem się pytać, gdzie położymy te śrubki, żeby jakoś ich nie pogubić. Tu jeszcze jest jedna. No i dobra.
i w górę.
Tu nie, bo raz zamknąłem klapę bagażnika, klapę właśnie z zostawionymi tutaj. To jest jakiś odpowietrznik jeszcze, nie? To co? Wyciągamy to. Jak to tu wygląda?
Czyściutki.
Czekaj. Tu jest wlot chyba, nie?
Tak, widać, że w Poznaniu nie ma smogu.
Tak, tu będzie wylot. Kurde, to to się nawet nie nadaje do wymiany.
No,
To dobrze.
czyściutki.
Bardzo ładnie. Nie jeździłem po polach. Nie zarzucam mi tego. Podejrzewam, że w kładzie po jednej wyprawie wygląda gorzej.
W puszce też jest czysto. Prewencyjnie potraktujemy dolot powietrza odkurzaczem, żeby tam na pewno było czyściutko.
Słuchajcie, no jako że klienta, klient nie patrzy, filtr wygląda całkiem dobrze, możemy oczywiście włożyć stary. Pasuje przecież też idealnie. Nie no, przecież to jest moje auto, to nie będę sobie wkładać starego filtra. Ty, a on nie ma takiej gąbki tutaj od spodu? Zobacz. Ten miał taki filtr.
No, pewnie kwestia producenta, nie? Cóż szkodzi włożyć.
Cóż, szkodzi go tam wsadzić. No, patrzyłem według winu, więc chyba, że dystrybutor ma błąd, ale no nie, no pasuje, no po prostu to jest pewnie jakiś tam inny, nie wiem. Może poprawili. Może poprawili. Wkrętareczka. Ustawimy tylko tu jakiś moment, żeby nie pozrywać tych śrubeczek. Ten, kto wymyślił wkrętarki, to naprawdę Nobel. Pewnie dostał. Filtr wymieniony, pięć minut roboty. O co chodzi?
Brawo!
Teraz wymiana filtra kabinowego. On jest oczywiście w schowku, jak w wielu samochodach. Tutaj jest coś takiego, że mamy taki mechanizm do uwolnienia. Yy, taka no, prowadnica. Ją trzeba wcisnąć w dół, tak jak tutaj jest wycięte. W tym momencie ona odskaczy. Jest taka o, luźna tutaj. Później tutaj możesz od tej strony nagrać. Mamy tutaj takie Ona jest zaczepiona, ta półka, w tym miejscu i trzeba tu o coś takiego odgiąć z jednej strony. Tutaj i to samo mamy z drugiej strony. Tam trzeba paluszkiem sięgnąć. O, schowek nam powinien tutaj wyskoczyć teraz. A nawet nie trzeba. No niestety wszystko mi wypadnie. Trudno. I teraz tutaj. Eee, troszeczkę do góry jeszcze. O, taka kaseta jest. I ta kaseta zawiera w sobie filtr kabinowy. O, daj no czołówkę, to zaświecę. O właśnie. Tutaj jest filtr. On jest co? Zaczepiany pewnie od góry? Tak, od góry są takie zaczepy. O. Pyk. I wyciągamy gościa. Tutaj zobaczmy, co, co nas tutaj spotka teraz. Tutaj już widać, że się więcej działo. No ale nie przepuścił. Dobra, nie będziemy w ten syf zaglądać. Mamy tutaj nowy filtr. Kompatybilny. Wydaje się, że tak. Nie wiem, czy on ma stronę. To chyba nie ma znaczenia, jaką stroną się włoży.
Yy, byłyby strzałki.
A, no właśnie. Jest, są strzałki, no.
No to ma stronę.
Airflow. Jest strzałki w dół są. Pytanie, jaki tam jest airflow? Podejrzewam, że z dołu do góry.
Od góry do dołu.
Czekaj, z dołu jest wentylator. Ej, czekaj. Wentylator jest na dole i to jest taki, nie wiem jak to się nazywa, turbinowy chyba. Więc powietrze z góry do dołu musi lecieć.
No tak, no spod szybia leci przez filtr do wentylatora.
No właśnie, a no właśnie. Tak, no czyli...
Od góry.
Czyli od góry do dołu, czyli tak. Pyk. Dobra, no i co? Wkładamy teraz tą osłonkę tutaj. Ciach. No i robocza godzina dwieście pięćdziesiąt złotych serwisowa zarobiona. I oczywiście na końcu wpychamy na siłę tą, tą półkę, ona się tam ładnie schowa. I zapinamy sobie tutaj ten mechanizm do siebie. O, wskoczył. Pięknie.
Po robocie.
Po robocie. No.
Dobra, no generalnie zaczynamy, poszu- zaczynamy poszukiwania korka.
<laughs> Ale to ja ręką nie będę tu grzebać, no jakiś kurde śrubokręcik czy coś, no daj spokój.
Mikołaj, Mikołaj, <laughs> szukaj.
<laughs> Szukaj, szukaj, szukaj. Daj, śrubokręt jakiś wezmę, nie?
No weź sobie coś.
Jak szukanie tablicy rejestracyjnej w błocie.
Tak.
O. No i co teraz, jak go znalazłem?
No włóż tam palce, przecież wytrzysz w ręcznik.
<laughs> Ciepłe to, kurde. Dobra.
Poczekaj, ja ci podam ręcznik.
Mamy korek.
Mamy rączkę czystą. W końcu jak na mechanika przystało.
Jak, jak, jak mechanik.
A nie, kurde, programista, czyściutkie paluszki, delikatne, nieskalane robotą. Taka tutaj jest śrubeczka. Porządna taka jest taka, no. No i podkładka, którą założymy nową oczywiście.
I właśnie to jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, żeby przy każdej wymianie oleju wymieniać tą miedzianą podkładkę, która pełni rolę uszczelki, bo każde jej zagniecenie no jest po prostu jest, jedno, jest jednorazowe.
Bezpowrotnie ją uszkadza. Można kupić jakiś zestaw, nie? Ty masz jakiś taki zestaw.
Eee, no tak.
Właśnie trzeba zobaczyć teraz, czy będzie pasować.
Generalnie mam taki zestaw
Nie będę nad tym blatem twoim.
kupiony gdzieś na AliExpress z różnymi rozmiarami.
Oj, chyba ta ostatnia podejrzewam. No.
Pasuje.
Pasuje.
W zasadzie składamy teraz wszystko w odwrotnej kolejności po robocie.
Czyli olej też dołem wlewamy.
<laughs> No tak.
<laughs> W ogóle w kładzie, to zobaczymy, będziemy też wymieniać w kładzie olej, ale tam właśnie jakoś inaczej się wlewa. Tam nie masz takiego dostępu, że sobie wlewasz od góry korkiem, tylko trzeba jakimś wężykiem z boku sobie popchnąć ten olej. To nie jest tak, że tam z góry masz wlew oleju, nie?
Przyjdzie serwis, będziemy kombinować.
Będziemy kombinować.
Jesteśmy na uzupełnianiu oleju w silniku. Producent, w zasadzie nie producent, co strony internetowe podają różne wartości między pięć i pół a sześć przecinek siedem, przepraszam, pięć przecinek siedem a sześć przecinek sześć litra. Dlatego lejemy najpierw pięć przecinek siedem, sprawdzimy na bagnecie, jak będzie mało, to dolejemy, odpalimy, jak dalej będzie mało, no to będziemy dolewać dalej.
Cóż szkodzi dolać?
No tak.
Gorzej spuścić, jak przelejemy. Teraz, kurde, jak to naleć, żeby mi tu nie poleciało po wszystkim.
No boczkiem, boczkiem.
O, o, o.
Zielony. Na pewno będzie dobry. Mikołaj uzupełnił olej, wlaliśmy około pięć przecinek siedem i teraz będziemy sprawdzać na bagnecie, czy jest ok, czy nie jest ok.
Wytrę bagnet. Odpaliliśmy na chwilę auto. Tam dosłownie na, nie wiem, kilkadziesiąt sekund. Kontrolka żadna się nie świeci, poza tym, że mam wymienić olej. Dojdziemy do tego jeszcze, jak skasować interwał. Wytarłem bagnet, wtyknę go do środka i zobaczymy. Filtr oleju był suchy, więc on też się musiał namoczyć. Gdzieś ten, ten olej musiał się też tutaj rozpłynąć. Pewnie w różnych zakamarkach. I teraz zobaczmy tutaj. O, no widać, że gdzieś tutaj przy maksie jest, także pod górną kreskę, także mission accomplished.
Pod górną kreskę. Więc jest ok.
dwieście złotych w kieszeni.
Tak.
I prawie dziesięć koła na zrobienie progów, bo żeśmy nie ściągnęli kobyłek przy zjeździe. <laughs> Na szczęście się przewróciły. Ale cóż, no trzeba się uczyć na błędach, najlepiej swoich.
Nie no, misja, misja zakończona powodzeniem, więc.
Dobra, tutaj jeszcze wam dogram, jak skasować interwał olejowy. Naciskamy sobie zapłon, ale nie odpalamy auta. W tym momencie oczywiście pojawi nam się kilka komunikatów, start, stop, tak dalej, sobie potwierdzamy. I teraz musimy, musimy przełączyć się na widok, na którym będziemy widzieli, o, jaką mamy odległość do stacji. Przytrzymujemy sobie przycisk, ten tutaj z prawej strony kierownicy, około pięciu tam sekund. Puszczamy i pojawia nam się menu serwisowe. W tym menu serwisowym tutaj już sobie robimy co chcemy. Reset wymiany oleju, czy zresetować termin. Ja tego nie będę potwierdzać, bo już to zrobiłem, ale tutaj możecie sobie to zrobić tak samo teraz. Tak samo jeśli chodzi o reset przeglądu i tak dalej, i tak dalej. Przebiegu okresowego, co tam chcecie. No dobrze.
Więc to tyle.
To dzięki. Do zobaczenia.
Na pewno, na pewno czeka nas jeszcze wymiana w
Mamy jeszcze trzy auta, albo nawet cztery do wymiany.
Skodzie Fabii, Mazda sześć i Citroen Jumper. To, to dopiero będzie wyzwanie.
Tam to będzie wyzwanie, tam może nawet śrubki nie być. Jak będzie zaspawana, to co zrobimy? <laughs> Też bym się nie zdziwił.
Okej.
Chrupek. Tak, tak został ochrzczony.
Koniec.
Dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!
Na razie.